Cześć, dzisiaj kolor, za którym nie przepadam, czyli fioletowy. Kupiłem go przypadkiem. Chciałem kupić czarny, ale potem zobaczyłem, że zamówiłem ten zamiast niego. Nie wiem, jak to się stało, ale już u mnie został. Przedstawiam Majohn Fig Jam i zapraszam do oglądania. Zacznę tradycyjnie od opakowania. Jest to fajna buteleczka, jest taka minimalistyczna, ale całkowicie w moim guście. Podobają mi się właśnie takie i śmiem rzec, że to jest najładniejszy flakonik, jaki do tej pory mam w swoim zbiorze. Opakowanie jest dosyć solidne. Minusem jest, nie wiem czy to minus czy plus w sumie, ale jest ta zakrętka, którą bardzo trudno jest odkręcić. Ma taką blokadę, że się... O, właśnie, teraz nawet trzymając to przed telefonem, nie chcę tutaj rozlać, nie będę tego otwierał, ale zabezpieczenie jest dosyć porządne, takie, że raczej to się nie powinno wylać. Jest to nie w kartonowym pudełeczku, tylko w plastikowym opakowaniu takiego typu. Tak wygląda to zapakowane. Jest to ściśle tutaj przylega. To jest, nie pełni żadnej funkcji ochronnej, raczej tylko dlatego, żeby można było bez problemu ułożyć, nie wiem, pewnie w transporcie jedną sztukę nad drugą. Tak jak widzicie, mam dwie sztuki. Wynika to z tego, że na AliExpress, gdzie zamawiałem, można było kupić tylko po dwie sztuki, nie dało się jednej. Cena tego atramentu to 36 zł za dwie sztuki, czyli wychodzi 18 zł za małą buteleczkę. Jak widzicie, mam dwie. Nie potrzebuję aż dwóch. Myślałem, żeby zrobić jakiś konkurs może na kanale, ale szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak to się robi. Jeżeli ktoś wie, jak to zrobić, jak później kontaktować się z osobami, które wygrają, dajcie jakieś pomysły w komentarzu, może coś pomyślimy. Jeden atrament chętnie oddam komuś z Was. Tradycyjnie już przygotowałem kartonik wcześniej i próbkę. Tutaj mamy próbkę na tym tradycyjnym kartoniku. Jest fajny, głęboki, fioletowy kolor. Tak jak mówię, nie przepadam za fioletami, ale ten jest dla mnie w miarę ok. Tutaj jest taki bardzo jednolity kolor. Jeżeli chodzi o cieniowanie, jest cieniowanie, widać je, ale jest takie, ten kolor jest dosyć spójny ze sobą, czyli mniej więcej takie jak lubię. Jeżeli chodzi o głębsze, tutaj nie widać dokładnie. Jest tutaj dosyć głęboki fioletowy kolor, ale no tak jak mówiłem, na tą część nie zwracałbym uwagi, rzadko się aż tyle atramentu wylewa na raz na papier.
Odłożę to na bok troszeczkę. Jeżeli chodzi o pisanie na papierze, tutaj nie wiem, czy to dobrze widać, ale tu jest trochę grubsze, tu jest trochę bardziej cienkie pismo i podobnie jest tutaj. Różnica jest taka, że tutaj troszeczkę bardziej dociskałem, tutaj pisałem, starałem się pisać delikatnie, podobnie tutaj. Wynika to z tego, że jeszcze moja ręka się nie przyzwyczaiła dobrze do pióra i jakoś odruchowo przyciskam. Później się łapię na tym, że mogę troszeczkę mniej. Zauważyłem, że jest inny efekt, więc pokazuję Wam jeden i drugi. Moim zdaniem fajnie się rozlewa po papierze ten atrament. Jest w miarę spójny ze sobą, jest w miarę jednolity. Tak jak mówiłem, na próbce to było widać też, ale w mniejszym stopniu jest to cieniowanie, ale jest ono dosyć delikatne, czyli mniej więcej takie jak lubię. Jest to drugi fioletowy atrament na kanale, więc fajnie by było pewnie porównać te atramenty, zobaczyć, czym się różnią, tym bardziej, że większość osób pewnie zna atramenty Pelikana, wie, z czym to się je, jak one wyglądają na żywo, łatwiej będzie porównać. Tak jak widzicie, atrament Pelikana jest dosyć intensywnym fioletowym. Ten atrament od marki Majohn jest taki bardziej wypłowiały, ale z mojego punktu widzenia to dobrze. Ja wolę taki kolor niż ten taki wpadający, nie wiem, wściekły różowy. Nie wiem, jak wygląda dżem figowy, nigdy nie jadłem chyba, ale figi, jeżeli chodzi o skórkę, to mniej więcej jest taki kolor. Także nazwa by się zgadzała. Myślę, że możemy przejść do podsumowania. Mi osobiście ten kolor przypadł do gustu, pomimo tego, że tak jak mówiłem, nie przepadam za fioletowymi kolorami. Jest fajna buteleczka, fajnie wygląda. Jest mała buteleczka, więc zajmuje mało miejsca. Nie będzie zajmowało dużo miejsca na półce, zajmując innym atramentom. To, na co trzeba uważać, to jeżeli dobrze rozumiem, jest to atrament dodatkowo napigmentowany. Dzięki temu atrament jest bardziej wodoodporny. Nie sprawdzałem tego, ale trzeba uważać z piórem, żeby nie trzymać tego atramentu zbyt długo w piórze, żeby coś się nie stało, na przykład nie zasechł. Ja mam w tej chwili w piórze około tygodnia, może trochę więcej ten atrament i na razie nic się nie dzieje, ale już się w zasadzie tam kończy i niedługo będę to czyścił. Moim zdaniem jest to bardzo fajny atrament, jest dosyć tani i ma fajny kolor. Dajcie znać, co wy myślicie na temat tego atramentu. Czy używacie atramentów tej marki? Czy może macie jakieś swoje ulubione? Jestem ciekawy, co o tym myślicie. Oczywiście zapraszam tradycyjnie do lajkowania, do subskrybowania i zaznaczenia dzwoneczka. Ostatnio raczej liczba subskrybentów delikatnie spadła. Nie idzie za bardzo do góry, nie wiem, z czego to wynika. Czy już grupa osób zainteresowanych tym tematem się skończyła? Zobaczymy. Na razie będę robił swoje. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.